Płacz dziecino, łzy osuszę tobie, ogrzeję liczka, bajdurkę zanucę, zamian się wielkiej miłości nauczę. Ogrzeję liczka, bajdurkę zanucę, zamian się wielkiej miłości nauczę. Pozwól pomyśliem połaskotać siebie, wszak się samemu przykrzy na tym niebie. Chociaż przez chwilę weselej tu będzie, przyjmij Jezuniu słonko po kolędzie. Chociaż przez chwilę weselej tu będzie, przyjmij Jezuniu słonko po kolędzie. Twojej osobie tyle dostojności, choć nie posiadasz żadnych kosztowności. Perła pierścieni, kochać cudowności, Twoją ozdobą potęga miłości. Perła pierścieni, kochać cudowności, Twoją ozdobą potęga miłości. Odnajdzie miłość ten, co wciąż jej szuka, do tej stajenki pokornie zapuka. Choć ścieżki do niej nie zawsze utarte, a buty nieraz od błądzenia zdarte. Choć ścieżki do niej nie zawsze utarte, a buty nieraz od błądzenia zdarte.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego, z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dzieciąteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O Kruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. O Kruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy żywą nutkę na flecie, na flecie i uczcijmy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.
Słuchajcie Państwo, na pewno są bardzo piękne kolendy, ale jedna z kolęd, którą śpiewamy z wielkim zażenowaniem, ze smutkiem, z takim po prostu Szacunkiem dla osób, które od nas odeszły. Jeżeli planowaliśmy śpiewać jeszcze, ale pozwólcie Państwo, że jak ją zaśpiewamy, to troszeczkę usiądziemy. Jak będziemy mogli, jeszcze to zaśpiewamy. Dobrze? Skupiamy się po prostu za naszych nieobecnych. Nie śpiewamy jej często, raz na rok, jeżeli Państwo wybaczą jakiekolwiek będą z naszej strony uchybienia. Tak. Nie wszyscy mogą.
A nadzieja znów wstąpi w nas, w nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz. Jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu. Daj wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami, choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć i tym razem będą żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć Wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
To teraz, proszę Państwa, śpiewacie Państwo razem z nami, dobrze? Zaczynamy. Wśród nocnej ciszy. Wszyscy umiemy. Cała sala.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, wiele tysięcy lat wyglądany, na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na Ciebie Pana. A skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina.
Na zakończenie skoczna melodia i kolęda. Niespodzianka, zaczynamy.
Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Anioł pański kuranciki wycina, wycina, stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunkiem przybiegli, przybiegli, koło szopę o północy obiegli, obiegli. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Wół i osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie. Uczą, uczą delikatnej osobie, osobie. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Już Maryja Jezuleńka powiła, powiła, stąd wesele i pociecha nam miła, nam miła. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Proszę Państwa, dziękujemy bardzo w takim razie Mikołaja naszego muzyka, pana Szymona, który jest zawsze z nami, nasze błędy naprawia jak może. Dziękujemy, oby będziemy prosić, aby pan Szymon był na następne lata. Ja to korzystam z okazji, że pani główna księgowa jest, a pan Szymon nam bardzo potrzebny jest. Dziękuję z góry. Dziękuję z góry. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy Państwu.